W niedzielę w Sandomierzu zapachniało grzybami. Po raz 17 na dziedzińcu Sandomierskiego Zamku Królewskiego odbył się konkurs Nasze sandomierskie kulinaria regionalne, którego tym razem motywem przewodnim były grzybowe przysmaki. Grzyby, choć wartości odżywczej zbytnio nie posiadają, w regionalnej kuchni cieszą się olbrzymią popularnością. Szczególnie często wykorzystywane są jesienią, kiedy w lesie jest ich mnóstwo. Co w nich takiego szczególnego jest, że w kuchni są tak często wykorzystywane? Zapytaliśmy uczestników biorących udział w niedzielnym kulinarnym wydarzeniu.
Walory smakowe posiadają grzyby, aczkolwiek nie posiadają walorów odżywczych, ale cieszymy się, dlatego że grzyby są w zupach, są w sosach, występują w różnych potrawach i ja myślę, że to jest ich urok główny.
No właśnie z tym przekazywaniem pokolenia pokoleniu ja za szybko powiedziałem o tym, że młodych nie ma. Co prawda jedna jaskółka wiosny nie czyni, ale...
Grzyby w dawnych czasach, od lat już zresztą, stanowiły zwłaszcza na tych biednych terenach główne pożywienie. Zamiast zastępowały, tutaj kolega mówił, zastępowały mięso, także bardzo popularne są i tak jak mówiła koleżanka, walory smakowe znakomite, chociaż odżywcze nie zawsze.
Powiat sandomierski ma trochę lasów, nawet sporo można powiedzieć lasów, tak jak to powiedział przedstawiciel z gminy Łoniów, to tam w tym rejonie tam bardzo dużo lasów jest, no i myślę, że i grzybów. No chociaż ten rok jest taki troszkę nie za bardzo dla grzybiarzy, no był taki pewien czas wysypu borowików, ale teraz jeśli się pójdzie do lasu, no niewiele się tam znajdzie grzybów.
Na poszczególnych stoiskach, które przygotowały bogatą ofertę przygotowanych potraw, grzyby królowały w różnorakich odsłonach. Był tradycyjny barszcz grzybowy, kluseczki kładzione skórkami oraz mnóstwo innych kulinarnych specjałów.
Drożdżowce z jabłkami, z rodzynkami, ze śliwką. Są też grzyby na słodko. Mamy też koreczki z grzybami, z mięsem. No, dużo różnych pyszności, które pani paszteciki, szczególnie też z grzybami, z kapustą przygotowane. Pajda chleba ze smalcem i z ogórkiem kiszonym. Także dużo różnych pyszności.
Nasze stowarzyszenie przygotowało czarodziejski kapelusz. Czyli jest to kapelusz pieczarki, nóżka jest obrana, kapelusz również. Szatkujemy to na tareczce, dodajemy szczypior, dodajemy ketchup, natkę pietruszki, cebulkę, do tego jajeczko gotowane. Wszystko razem zaprawiamy, mieszamy ketchupem i pakujemy w nasze kapelusze. Później bierzemy w jajeczku, w bułeczce głęboki olej i zajadamy.
Gmina Koprzywnica przygotowała na dzisiaj barszcz grzybowy, tak zwany wigilijny, bardzo specyficzny, bo on jest serwowany tylko w okresie Bożego Narodzenia, głównie właśnie w Wigilię, stąd jego nazwa. Jest on robiony z grzybów, kaszy, zakwasu barszczowego i oczywiście oleju i cebulki do delikatnego smaku. Jest to barszcz, który występuje stricte w naszym regionie, bo większość Polaków jest przyzwyczajony do barszczu czerwonego z uszkami, a tutaj na Sandomierszczyźnie jest ten barszcz grzybowy. Stąd nasz pomysł na to, żeby przyjechać tu dzisiaj z tą wyjątkową potrawą, bo ona ma nie tylko smak, ale oczywiście też wydaje mi się ładunek emocjonalny związany właśnie z tymi najpiękniejszymi świętami w roku.
Och, lasów mamy już coraz mniej niestety. Kiedyś gmina Koprzywnica, w ogóle miasto Koprzywnica graniczyło z Wielką Puszczą Sandomierską. W momencie, kiedy na przykład sprowadził się do nas zakon cystersów, to zakonnicy, opuszczając zakon przez furtę swoją klasztorną, akurat trafiali prosto na wielkie tereny leśne. No dzisiaj z tej Puszczy Sandomierskiej, jak wiemy, pozostało niewiele. Tak samo i u nas w gminie Koprzywnica kompleksów leśnych jest niewiele, ale trzeba tutaj dodać, że w stronę sanktuarium w Sulisławicach tych lasów mamy dosyć sporo, tak samo jak i w samym może już nie centrum Koprzywnicy, ale tak na uboczu w stronę Trzcina mamy tak zwane borki, gdzie właśnie tych lasów mamy dosyć dużo. Zresztą trzeba tutaj dopowiedzieć, że ostatnio organizowaliśmy na przykład dożynki powiatowe na naszym stadionie i tenże właśnie stadion jest położony w takim urokliwym miejscu, bo można powiedzieć, że stadion został wybudowany w miejscu, gdzie znajdowała się taka duża polana, prawda? Więc tych lasów mimo wszystko jeszcze mamy sporo. Chociaż tak jak już wcześniej powiedziałem, nie jest to ich aż tak dużo jak w czasach wcześniejszych.
Dziedziniec zamkowy w niedzielne popołudnie odwiedził również burmistrz Sandomierza, który podkreślił promocyjny akcent niedzielnego wydarzenia.
Znakomita promocja Sandomierza poprzez okoliczne smaki. Sandomierz to kiedyś przed laty też Puszcza Sandomierska i dalej pozostałości tej puszczy. Wiele lasów, wiele grzybów. Myślę, że to też swego rodzaju pasja taka nasza narodowa i hobby. Lubimy zbierać grzyby, lubimy przyrządzać z nich potrawy. No i dzisiaj tym tematem przewodnim właśnie są grzyby.
Jury konkursowe nie miało łatwego zadania, jednak po spróbowaniu kilkunastu przygotowanych konkursowych potraw jednogłośna decyzja zapadła. Główna nagroda, srebrna chochla, trafiła do gminy Samborzec. Członkinie Stowarzyszenia Gorzyczany z Sercem dla Ludzi przygotowały kluski kładzione skórkami. Kulinarnego sukcesu bardzo gratulujemy.